Nie dogadamy się? Nie, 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 nie dogadamy się. Tak, nie dogadamy się.
Lo Spiderini.
Nie dogadamy się, spokojnie, nie dogadamy się. Ty, ktoś dołączył do mnie. Chcesz zabrać mu brainroty?
Oczywiście! Tylko najpierw cię walnij.
Jo. Bo znajomy do mnie dołączył, zabierzesz mu brainroty.
Dobra. Otwórz tą bazę, żeż.
Masz, możesz przez nią przejść. Okej.
O, tu.
I patrz, jakie on ma brainroty, taki...
Ej, kurde!
Ty wiesz, że on nie da rady ukraść. Zablokuj bazę, szybko, szybko, szybko!
Dobrze.
Mam nadzieję, że żart. To mu ukradnę tego brainrota. Najlepszego mu ukradnę. A wiesz, ile zarabia najlepszy? Najlepszy zarabia dwieście dwadzieścia pięć tysięcy.
Tymek, zamknij drzwi.
Chcesz tego ptaka? Zobacz.
Tego kurde sraka.
Zobacz na dole tego ptaka.
Widzę.
A nie, dam ci to u góry, to krze-, to on stół. On więcej daje, a?
Okej.
Ja zrobię tak, że ona wyjdzie z serwa, a? A?
O, okej.
Chakeki.
Wyszła! I teraz nie wal mnie, ja ci oddam tego brainrota z bazy.
Dobra, kurde, no to nie wiem.
A wiesz jak? Bo ona mnie miała w znajomych i ona wtedy mogła właśnie wejść na ten serwer, ja usunąłem ze znajomych i to ukradłem. Proste. Wiesz, ile on zarabia? Trzy miliony na sekundę. Ja ci go dam. Ten stolik, nie? Mam go, mam. Ukradłem. U góry. Ten Galaxy stół.
Ja go nie widzę.
Jezu, bo ja usunąłem tą bazę. Tam idź, do mojej bazy. No i ukradnij mnie od niego. On jest u góry, no. Zobacz, ja jej normalnie go ukradłem. Ukradłem tu. Nie, tu jest. Bo ja ukradłem i
Ej!
Chakeki.
szybko usunąłem ją ze znajomych. I wyszła. A my mamy sekreta, bo to jest secret.
Jest! Kurde!
Jezu, ale fajnie, że zdobyliśmy darmowego sekreta, nie?
Darmowy sekrecik, kurde!
Ona pewnie płacze. Szukamy, ja? O, patrz, co się zrespiło. Szimpanzini akurat.
A ja nie mam szympansini.
Ja. To miałeś szefa i glorbo. Ale mamy darmowego sekrecika!
Dobra, możesz włączyć nagrywanie.
Ja.
Ja to kurde wstawię!
Слушать волю по тропинке в лес густой, поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других.